Hej, cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak usuwać wisielce, czy tak zwane wiszące znaki w Wordzie. Dla tych, co nie wiedzą, to wisielce czy znaki wiszące to są pojedyncze litery, które są na końcu wiersza, które według naszych reguł składu tekstu powinny być na początku wiersza, czyli gdzieś tak mniej więcej tutaj. Przy okazji powiem, że tutaj używam takiej opcji, żeby pokazywać tak zwane znaki niewidoczne, ukryte. No i teraz tak, dla tych, co chcą po prostu szybkiego rozwiązania, to już pokazuję. Klikamy Ctrl+H albo klikamy tutaj na zamień. Wychodzi nam coś takiego tutaj. Tutaj już wszystko jest wypisane. Musimy zaznaczyć użyj symboli wieloznacznych, żeby to zadziałało. Od razu mówię, co tutaj jest. Najpierw otwarcie spacji okrągłej, potem spacja, która jest tutaj ważna, potem otwarcie nawiasu kwadratowego, potem W, U, I, O, A, Z małe i tak samo musi być z dużymi literami, żeby i duże, i małe litery były zaznaczone. Potem zamknięcie nawiasu kwadratowego, zamknięcie <laughs> nawiasu okrągłego, a potem też bardzo ważna spacja, a potem zamień na ukośnik 1, ptaszek i S. No i jak zrobimy zamień wszystko, super, to zobaczymy, że wszystkie pojedyncze znaki, tak zwane wisielce, są przeniesione na początek zdania wiersza. O, na przykład tutaj mamy. Jak wyłączę te znaki, o, to jest tutaj i na początku zamiast na końcu. Nigdzie nie znajdziecie tutaj na końcu znaków wiszących. Dla tych, co chcieli po prostu szybkie rozwiązanie problemu, to ten filmik był dla Was i mam nadzieję, że pomogłem. Dajcie lajka, jeżeli tak. A dla wszystkich tych, co są zainteresowani, co w ogóle te wszystkie znaczki znaczą, to już Wam tłumaczę. No a więc jakby wróćmy do punktu wyjściowego, gdzie te wszystkie znaczki są, prawda, te i, tutaj i, tutaj z, tutaj coś tam gdzieś tak, o, W jest na samym końcu i klikamy Ctrl+H. No i od samego początku Wam wytłumaczę, o co chodzi. W taki prosty sposób, bez uwzględniania znaków wieloznacznych, to najłatwiejszy sposób, żeby zrobić to, co właśnie zrobiłem, to zrobić na przykład spacja i spacja, a tutaj zrobić zamień spacja i, bo chcemy, żeby wszędzie, gdzie znaleźliśmy i, żeby było i. Dodajemy specjalny znak i spacja nierozdzielająca, czyli właśnie ten ptaszek S.
No i wtedy jak klikniemy na przykład, nie wiem, znajdźmy jakiś tam, znajdź następny, o, znaleźliśmy jakiś pierwszy lepszy i, jeżeli zrobimy zamień, no to się zamieniło to właśnie na spacja i właśnie ta spacja twarda, powiedzmy, czy ta nierozłączna, która zlepi po prostu to i z następnym słowem, więc jeżeli to słowo jest powiedzmy długie i będzie na początku wiersza, to będzie razem z tym i na początku wiersza, nie zostawiając tego i na końcu wiersza, czyli dokładnie to, o co nam chodzi. Problem z tym jest tylko taki, że za każdym razem, kiedy chcemy zrobić to w ten sposób, to musielibyśmy potem powtórzyć tą samą operację dla W, potem dla U, potem dla O, potem dla wszystkich tych rzeczy jeszcze raz jako duże litery, czyli krótko mówiąc musielibyśmy 12 razy wyszukiwać i zamieniać wszystkie rzeczy. I oczywiście tutaj jakbyśmy dali duże W, to tutaj też musielibyśmy dać duże W. To jest upierdliwe, więc nie ma w ogóle sensu. Dlatego można użyć symboli wieloznacznych, klikając tutaj właśnie tego ptaszka. I to da nam możliwość, że zamiast robić właśnie spacja, znak jakiś, potem spacja, możemy po prostu tutaj wpisać wszystkie znaki, które właśnie chcemy, żeby były zamienione. Jeżeli użyjemy właśnie kwadratów, nawiasów kwadratowych, to wszystko, co jest w kwadracie, może w nawiasie kwadratowym, będzie uwzględnione jako oddzielna rzecz, czyli będzie po prostu, jeżeli damy tutaj na przykład X, Y, Z, prawda, to on będzie wyszukiwał nam wszystkich sytuacji, to na przód i za jest spacja oczywiście, to będzie nam szukał wszystkich miejsc, gdzie będzie spacja, potem albo X, albo Y, albo Z, a potem spacja. My chcemy wyszukać tych znaków polskich, tych pojedynczych, no ich jest 6 w polskim języku akurat, czyli W, U, I, O, A, Z. No i z tego powodu, że czasami bywa tak, że w połowie akapitu może być zakończenie zdania, nie wiem, Gosia poszła do domu, kropka, w domu zjadła obiad, no i to duże W też chcemy, żeby jakby wypadło na końcu wiersza, żeby było przeniesione na początek kolejnego wiersza, to W, U, I, O, A, Z chcemy też, żeby było wyszukiwane kiedy z wielkiej litery. No, ale problem jest taki, że w takim układzie, kiedy mamy właśnie spację, potem jedną literę z tych tutaj, tego zbioru tych liter, a potem drugą spację, to jak zamienimy to na przykład na właśnie spacja W, a potem ta spacja twarda, no to jakby każde A, O, U i tak dalej zamieni nam się w tym przypadku na przykład na duże W. Tego nie chcemy, więc jest na to taki trik, że możemy zawrzeć część frazy którą wyszukujemy, w nawiasach okrągłych. I tutaj dam przed pierwszą spacją nawias okrągły, a potem zaraz po naszej literze, prawda, którejś z tego zbioru, drugi nawias okrągły, a tą spację, co zaznaczyłem teraz na niebiesko tutaj, to po prostu zostawię poza nawiasem. Moglibyśmy też wrzucić ją w drugi nawias, ale w tym przypadku nie jest to aż tak wymagane, ponieważ nie chcemy tego używać. I teraz do tego nawiasu pierwszego możemy się odwołać, pisząc ukośnik 1. Jakbyśmy mieli więcej niż jeden nawias, czyli jakbyśmy na przykład dali tą drugą spację czy jakąś inną frazę w drugi nawias, to potem byśmy mogli to odwołać się do tego, żeby wkleiło tą drugą wyszukiwaną frazę właśnie jako ukośnik 2 odwoływałby się do tego drugiego nawiasu. No ale nie potrzeba tego, bo w ogóle nie potrzebujemy tej drugiej spacji, bo i tak ją zamieniamy na tą spację, jak to się ładnie nazywa, spację nierozdzielającą. <laughs> Nieźle. No i tyle wystarczy, prawda? O, tutaj jeszcze mieliśmy jakąś spację, tej spacji nie potrzebujemy, ponieważ ona jest uwzględniona, ta pierwsza tutaj, prawda, pomiędzy tymi dwoma nawiasami otwierającymi. Alternatywnie, teoretycznie moglibyśmy zrobić tak, że po prostu ta fraza miałaby spację tutaj, bez, prawda, poza tym nawiasem, ale wtedy musielibyśmy wkleić tą spację tutaj. Więc albo jedna opcja, albo druga opcja, no ale wiadomo, o co chodzi. No i tak, czyli spacja i jeden znak pojedynczy, plus poza nawiasem jedna spacja będzie wyszukiwana, czy jak na przykład znajdziemy następne, to mamy tutaj i, znajdźmy następne, kolejne i akurat, kolejne i, o, z, i, dużo i tutaj jest w tym tekście, z znowu, ale wiadomo, o co chodzi, a, i, o, coś tam, te wszystkie rzeczy, o, tu na przykład jest o następny, widzę, no i znalazł. No i to chcemy zamienić, prawda, żeby było ukośnik 1, czyli ta cała fraza bez tej drugiej spacji, która będzie wymieniona na po prostu tą spację twardą. Więc jak weźmiemy, zamienimy wszystkie, to widzimy tutaj wszędzie, gdzie jest jakieś pojedyncze, na przykład o, i, to dostało to tą spację twardą W, spacja twarda i znowu tutaj znowu i pojedyncze. I w ten sposób możemy rozwiązać sobie ten problem. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się przydał i zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli chcecie jakieś tutoriale. Jeżeli macie jakieś problemy z Wordem, to też możecie pisać w komentarzach i bardzo chętnie Wam pomogę. Dzięki za oglądanie. Cześć!